Tak jak widzicie, właśnie Heniek jest. Na żółtych jeździ i tak se poniedziałek zaczyna. Panie majster. I wiesz, tak pójdzie to wszystko tak, pójdzie elegancko, a... No i dobrze. I wiecie, o co chodzi? No, no. Ja wam dom. Ja wam dom. Co? No, wam dom. Wszystko, żeby było najlepiej. No, najlepiej to wiedzą, nie? To tam słuchajcie, nie? No, ładnie, ładnie. Ładnie się bawcie. Co? Tylko nie świrujcie. I na razie. Wiadomo, ciao, bella ciao. Zawsze będzie.